Ta walka potoczy się dłużej niż na to wskazuje ta pierwsza runda, te pierwsze kilkadziesiąt sekund.
Znów trafia Szpilka.
No i znów trafia lewym sierpowym, teraz jest prawy sierpowy.
O,
Początek końca, proszę państwa, to jest początek końca.
wow! Tak jest. To już jest zraniony. Szpilka jest wyraźnie.
Nie, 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 to już jest koniec. On tutaj się z tego nie wygrzebie.
Jest minuta 20 do końca.
Za długo jest, minuta 20. I co? No i właśnie tutaj spokojnie teraz daje czas, ochraniacz na szczękę.
To Szpilka dostał sporo czasu.
Ale dostał bardzo dużo czasu i z tego się wygrzebie teraz być może.
Tak jest. Nie wiadomo, bo nogi niepewne.
Nogi, masz rację, niepewne. Nie ma liczenia, nie ma liczenia.
Nie.
Potknął się. 50 sekund jeszcze, jeszcze dużo.
I znowu zyskał Szpilka czas.
No idzie jak taran, jak tur teraz Łukasz Różański.
Klinczuje, zyskuje sobie czasu. Ale walka, ale walka. To jest to, na co ci...
Nie, opuszczone